Witam wszystkich. Kupiłem na ten sezon odkurzacz automatyczny do basenu firmy Intex. Sam jestem ciekaw, jak będzie się spisywał. Tak oto przedstawia się pełna zawartość opakowania. Mamy odkurzacz i 4 rodzaje końcówek węży. Wymienne szczotki montowane na spodzie odkurzacza. Mamy 4 rodzaje węży, które trzeba w odpowiedniej kolejności poskręcać. Wąż z końcówką D osadzamy na wyjściu na górze odkurzacza i my musimy go skręcić tutaj opaską. Na spodniej stronie montujemy szczotki. To jest tylko na wcisk i zatrzask. Bardzo łatwy montaż. Następnie po kolei skręcamy poszczególne węże. Wąż D przykręcamy do końcówki C. Końcówkę C łączymy z końcówką B. Do węża B ponownie łączymy końcówkę C. Do C kolejne B. I na koniec końcówkę B łączymy z końcówką A. Węża jest 7,5 metra długości. Akurat wystarczająca długość, aby był zasięg całego basenu. Sposób podłączenia tego odkurzacza do instalacji basenowej jest nieco odmienny od tradycyjnych odkurzaczy, z uwagi na to, że ten wąż tutaj wychodzący z odkurzacza należy podłączyć nie do dyszy ssącej, jak w większości tradycyjnych odkurzaczy, ale do dyszy powrotnej wody do basenu. Czyli ten adapter podłączamy do dyszy powrotnej, a nie do dyszy ssącej wody basenowej. I należy o tym pamiętać. Czyli woda jest podawana przez ten wąż do tego odkurzacza. Tutaj w środku mamy takie urządzenie, które powoduje wypływ wody jedną bądź drugą stroną tego odkurzacza. Ta część odkurzacza to jest taka jakby dysza wylotowa kierunkowa wody z odkurzacza. Ona ma tutaj taką zapadkę, która pozwala tylko w jednym kierunku przepływać wodzie. Jeśli odkurzacz porusza się tutaj w naszym kierunku, to ta zapadka nie otwiera się i blokuje dopływ wody do wnętrza odkurzacza, co powoduje, że otwiera się ta druga zapadka tutaj z tyłu i wtedy odkurzacz porusza się w drugą stronę.
Napływ wody od strony pompy powoduje, że wypływa woda z jednej bądź z drugiej strony i wypływa przez tę dyszę kierunkową. Zasada działania tego odkurzacza polega na tym, że strumień wody wpływający do odkurzacza i wypływający z jednej bądź z drugiej strony, w zależności od kierunku poruszania się odkurzacza, wytwarza w komorze odkurzacza podciśnienie, które zasysa wszelkie śmieci będące na dnie basenu. I w ten sposób te śmieci zatrzymują się w filtrze. Tak pokrótce wygląda zasada działania tego odkurzacza. Podawanie wody w odwrotną stronę, czyli od strony pompy do odkurzacza, rozwiązuje nam jeden podstawowy i niebagatelny problem przy odkurzaniu dna basenu. Otóż rozwiązuje nam i eliminuje zapowietrzanie się węża wodnego. Dlatego, że tutaj pompa podaje cały czas wodę w stronę odkurzacza, więc nie ma możliwości zapowietrzenia się pompy. Przy tradycyjnych odkurzaczach, gdy pompa ssie wodę od strony odkurzacza, trzeba najpierw zalać wąż i nie dopuszczać do jego zapowietrzenia. Natomiast tu w tym odkurzaczu ten problem nie występuje, ponieważ pompa cały czas podaje wodę w stronę odkurzacza. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której należy wspomnieć. Ze względu na sposób swojego działania, ten odkurzacz wymaga podłączenia do pompy o wydajności od 6000 do 13 200 litrów na godzinę. Jeśli wydajność pompy filtracyjnej będzie niższa niż 6000 litrów na godzinę, ten odkurzacz może nie działać poprawnie. Na spodniej stronie odkurzacza widzimy pokrywę zapinaną na 4 klamry. Tam mieści się filtr. Tak oto wygląda filtr. Najpierw odkręcam zewnętrzną część dyszy wylotowej napowietrzającej i podłączam adapter do przykręcenia węża. Następnie dokręcam wąż A. Mam trochę brudu w narożniku basenu. Ciekaw jestem, jak odkurzacz sobie z tym poradzi. Na łączeniu folii też widać nieco zanieczyszczeń. Odkurzacz do basenu wkładam w ten sposób, aby wypuścić z niego powietrze. Bez odpowietrzania rury odkurzacz zaczął pracę.
Zobaczymy, jak to wygląda po 3 godzinach pracy. Tak wygląda filtr. Tyle śmieci zebrało się w środku. I tutaj trzeba to będzie przepłukać. W narożnikach zostało nieco śmieci. Drugi narożnik, trzeci narożnik i najwięcej brudu zostało w czwartym narożniku. Poza tym dno czyste, bardzo dobrze wysprzątane. Myślę, że w basenie okrągłym ten odkurzacz lepiej się sprawuje i dokładniej czyści dno basenu. Szczególnie, że nie ma tam narożników i może wszędzie łatwiej dotrzeć. Niemniej muszę nadmienić, że pompa, która współpracowała z tym odkurzaczem u mnie, jest o wydajności 5600 litrów, czyli ma mniejszą wydajność niż zaleca producent, który mówi, że powinna być pompa o wydajności od 6000 do 12 000 litrów. Więc to też mogło mieć wpływ, że te narożniki nie są odpowiednio wyczyszczone. Na pewno odkurzacz będzie pracował lepiej z pompą o większym przepływie, gdyż zwiększony przepływ wody przez odkurzacz wytworzy większe podciśnienie, które skuteczniej będzie zasysać wszelkie nieczystości z dna basenu. To tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę.